Ale tak wspominasz to,
Oczywiście, za każdym razem jak słyszę tylko w radiu My Słowianie, nieważne czy jadę samochodem, czy też jestem w domu, czy gdzieś w galerii leci ta piosenka, to rzeczywiście nawet teraz jak o tym myślę, to przychodzą mnie dreszcze.
chciałaś by tak jeszcze raz przed europejską albo światową nawet publicznością jeszcze raz się zaprezentować w tym fachu?
Powiem tak, że to jest takie doświadczenie, które to nie chodzi o to, że to była jakaś oglądalność taka, a nie inna, po prostu to jest takie doświadczenie, czego ja nigdy w życiu wcześniej nie doznałam. No myślę, że będę pamiętać to całe życie. Myślę, że nawet jak drugi raz będę miała możliwość udziału w czymś takim, to nie będzie jednak to będzie również tak samo zajebiste, że tak powiem, ale to będą zupełnie inne emocje, no bo to było tyle lat temu, teraz już trochę inaczej patrzę na świat, ale no, mimo wszystko bardzo miło wspominam.
A wspominając, pamiętasz może swoją studniówkę?
Oczywiście, że pamiętam. Spóźniłam się, byłam ostatnia, ale moja sukienka do dziś dnia jest wspominana.
Tak, jak weszłaś, to było takie wejście księżniczki.
<laughs> Nie wiem, czy księżniczki, czy kopciuszka, ale no niestety weszłam jako jedna z ostatnich, bo zapomniałam nadzwyczajniej na świecie torebki, w której miałam bardzo ważne rzeczy.
Co tam było?
A, telefon do mamy. <laughs> Żartuję, no ale spóźniłam się, znaczy się spóźniłam, po prostu weszłam na styk, no ale dzięki temu moja kreacja, która była zaplanowana jak każda zresztą, za każdym razem. No i znaczy to nie jest najważniejsze, wiadomo, ale jednak gdzieś zostaje wspomnienie, prawda?
A pamiętasz partnera, z którym byłaś?
Oczywiście, że pamiętam, to był mój pierwszy chłopak, z którym byłam 4 lata, 5.
A jak teraz?
No teraz obecnie jestem wolna, jestem szczęśliwa, mogę spełniać swoje marzenia, nie muszę się nikomu tłumaczyć, nikt mnie nie ogranicza.